Jesteśmy w trakcie przeżywania bardzo szczególnego tygodnia, myślę dla wszystkich chrześcijan, Wielkiego Tygodnia. Wielki Czwartek jest połową tego tygodnia. Wszystko zaczęło się w Niedzielę Palmową i jest to nawiązanie do proroctw, które w Starym Testamencie, szczególnie u proroka Zachariasza znajdujemy. Zachariasz pisze o tym, co wydarzyło się wiele set lat później w Jerozolimie, kiedy wjeżdża Mesjasz do świętego miasta. Zachariasz pisze też, że wjeżdża na ośle. I zaczyna się nie tylko ostatni tydzień w życiu Zbawiciela, w życiu Pana Jezusa, ale zaczyna się też również coś bardzo szczególnego, co będzie miało przełożenie na funkcjonowanie każdego wierzącego człowieka. Tego, który żył współcześnie Jezusowi, ale tak samo tych wszystkich, którzy będą żyli tak długo, jak funkcjonować będzie ten świat. Wielki Czwartek, ustanowienie Wieczerzy Pańskiej, ostatniej wieczerzy, ostatnia wieczerza, paschalna wieczerza, którą Jezus przeżywa ze swoimi uczniami. Kiedy po raz kolejny, myślę właściwie już ostatni, mówi o tym, że oddaje swoje życie za nich, nie tylko za nich, ale za wszystkich ludzi. Wychodzi do ogrodu Getsemane, tam ma miejsce i jego zatrzymanie. Gdy idzie o kwestię wyznawców czy członków Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, ale myślę nie tylko tego Kościoła, ale wszystkich protestantów, jest to najważniejszy dzień w całym kalendarzu liturgicznym. Wielki Piątek, aczkolwiek można by się było kłócić, niektórzy by mówili, że najważniejszym dniem powinno być Boże Narodzenie, ale de facto najważniejszym dniem jest Wielki Piątek, kiedy Chrystus osądzony w sposób niesprawiedliwy, praktycznie wszelkie procedury sądowe, zarówno prowadzone przez Sanhedryn, jak i przez władze rzymskie, zostały złamane. Wyrok już dużo wcześniej został i zatwierdzony, szukano tylko pretekstu i Jezus umiera na krzyżu. Potem trzeciego dnia zmartwychwstaje, kolejny kapitalny już dzień, zupełnie inna atmosfera tego dnia, Wielkanoc, ale to dopiero jest przed nami. I czasami można by się było zastanawiać, co te wydarzenia, które miały miejsce 2000 lat temu, mają wspólnego z naszym funkcjonowaniem. Myślę, że bardzo wiele, dlatego że Wielki Piątek nie tylko jest, tak jak powiedziałem, spełnieniem zapowiedzi starotestamentowych co do życia i co do sposobu zakończenia tego życia przez Chrystusa, ale to, co wydarzyło się na krzyżu, kiedy możemy uczyć się naprawdę, tak jak w oparciu o całe życie Pana Jezusa możemy wiele uczyć się, ale kiedy przyglądamy się Jego śmierci na krzyżu, możemy uczyć się tego, w jaki sposób traktować tych, którzy są względem nas negatywnie nastawieni, tych, którzy nas nienawidzą. Kiedy Jezus, modląc się do Boga, daje nam też i bardzo wielki przykład do naśladowania, mówiąc: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Kiedy potem umiera, de facto dzieje się coś, co możemy odbierać w kategoriach Bożego przebaczenia. Z jednej strony jest to dowód wielkiej Bożej miłości, że Bóg ukochał każdego człowieka, więc każdego z nas, każdego grzesznego człowieka Do tego stopnia, że mając świadomość tego, iż za każdy grzech powinna być złożona ofiara, powinna być przelana krew, mając również świadomość tego, że człowiek nie jest w stanie znaleźć jakiejkolwiek ofiary, która byłaby na tyle doskonała i spełniała Boże oczekiwania, posyła na świat swojego Syna, który składa swoje życie w ofierze i nie tylko jest to przejaw Bożej miłości, ale w głównej mierze jest to konkretny dowód na Boże przebaczenie, że nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie byłby w stanie wybaczyć, jeżeli człowiek uświadamia sobie, że to, co wydarzyło się na Golgocie ponad 2000 lat temu, wydarzyło się dla każdego z nas. Że kiedy jestem przekonany przez Ducha Bożego o tym, że jestem grzesznym człowiekiem, kiedy wyznaję Bogu swój grzech, kiedy proszę Go o Jego przebaczenie, Bóg to czyni i to komunikuje mi Wielki Piątek, że krew Chrystusa, tak jak zresztą jest zapisane w Nowym Testamencie, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jeżeli przyjmujemy tę ofiarę, jeżeli tak w dobrowolny sposób uświadamiamy sobie swoją słabość, swoją grzeszność i mówimy Bogu, bez Ciebie nie wyobrażam sobie życia. A potem Wielkanoc. Zupełnie innego rodzaju wydarzenie, wielka radość, że nie było takiego kamienia, który byłby w stanie zatrzymać Chrystusa, nie było takiego grobu, który byłby w stanie go zatrzymać, nie było takiej siły, nawet żołnierze rzymscy, którzy stali i pilnowali wejścia do grobu, zostali i wystraszeni tym, co się wydarzyło, kiedy anioł odwala kamień. I to, co wydawało się, że jest końcem, bo dla wielu ludzi, tak samo dla Bożego przeciwnika, dla szatana, Wielki Piątek praktycznie był zakończeniem problemu. Pozbyli się problemu, ale okazało się, że problem dopiero się rozpoczął, kiedy Chrystus zmartwychwstał i zaczął wszystko porządkować. W różny sposób, w zależności od tradycji, od porządku liturgicznego obchodzimy i Wielkanoc, a przedtem Wielki Piątek. I bez względu na te różnice, które są w sposobie przeżywania nabożeństwa, ale tak samo, gdy idzie o kwestię pewnego podejścia, pewnej teologii, to bez względu na to, czy jesteśmy ewangelikami, czy jesteśmy ogólnie rzecz biorąc protestantami, czy jesteśmy rzymskimi katolikami, jeżeli tak mogę powiedzieć, czy jesteśmy chrześcijanami, unitami, czy jesteśmy prawosławnymi, tym, co nas wszystkich wiąże, co nas spala, co nas łączy, kiedy przeżywamy Wielki Piątek, jest świadomość swojego grzechu, że Bóg posyła swojego Syna i ten Syn umiera za nasz grzech. A więc również świadomość tego, że potrzebujemy przebaczenia. Bo tak naprawdę to my jako ludzie z jednej strony jesteśmy w stanie albo chcemy radzić sobie z wieloma problemami, natomiast z tą jedną rzeczą, która wiąże się i z przebaczeniem, z poczuciem winy, z brakiem przebaczenia albo z wyrzutami sumienia, z tym jako ludzie nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Boże Słowo mówi, w pierwszym liście Jana jest napisane, jeśli wyznajemy grzechy swoje, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, odpuści nam grzech, oczyści od wszelkiej nieprawości. I to wskazuje na to, że bez względu na wyznanie, bez względu na tradycję, bez względu na przynależność, jesteśmy ludźmi, którzy potrzebują przebaczenia. I tak naprawdę Wielki Piątek skupia nas wszystkich, chrześcijan, wierzących ludzi przy krzyżu Pana Jezusa, z którego komunikowane nam jest przebaczenie. Jeżeli przyjmujemy to przebaczenie, bez względu na naszą przeszłość, Bóg nam wybacza.
Generalnie mówi się, że święta to jest czas rodzinny, że święta, obojętnie czy Boże Narodzenie, czy Wielkanoc, to są święta rodzinne. I myślę, że każdy z nas w sercu gdzieś ma takie pragnienie przeżycia bardzo szczególnego rodzaju ciepła. I na pewno to ciepło daje rodzina, dają więzy rodzinne i fajną rzeczą jest, aczkolwiek myślę, że coraz częściej o tym zapominamy, fajną rzeczą jest kultywowanie relacji. Jeżeli na przykład tylko i wyłącznie święta byłyby takim pretekstem, żeby spotkać się w gronie rodziny, żeby może porozmawiać z kimś, z kim nie rozmawialiśmy z różnych względów, to jest to okazja ku temu, żebyśmy mogli też naprawdę i Bogu za to podziękować. Z drugiej strony, jeżeli spotykamy się w kręgu rodziny i tak się zazwyczaj dzieje, że to jest takie skupisko osób, które niektórzy traktują Boga poważnie, niektórzy patrzą na Boga z pewnego dystansu, niektórzy w ogóle uważają, że Bóg im nie jest potrzebny. Ale myślę, że niezależnie od tego, czy jesteśmy blisko Boga, czy daleko, czy Go akceptujemy, czy Go negujemy, to każdy z nas, jeżeli patrzy zupełnie poważnie na swoje życie, uświadamia sobie, że bez względu na to, czykolwiek byśmy, czy jakąkolwiek treścią byśmy to życie próbowali wypełnić, jeżeli nie ma tam elementu duchowego, czegoś brakuje. Pytanie, myślę, jest nie to, że możemy spierać się i ktoś się zgodzi z tym, że tego brakuje bądź nie, ale pytanie jest, czy chcemy się do tego przyznać. Bardzo często tą duchową pustkę próbujemy czymś zapełnić. Czasami jest tak, że ludzie mają jakieś swoje własne powody, żeby zupełnie oddalić się od Boga. Czasami jest tak, że ludzie w ogóle nie mają pojęcia o Bogu, dlatego że nie było człowieka, który byłby w stanie o tym Bogu im powiedzieć. Więc jeżeli ktoś stoi z dala od Boga i stara się znaleźć jakiś sens tego wszystkiego, co przeżywamy w czasie świąt wielkanocnych, to zachęcałbym może niekoniecznie do tego, żeby przyjść do kościoła, siąść do pierwszej ławki, ale żeby może wejść do kościoła, stanąć gdzieś z tyłu, wsłuchać się w słowa, jeżeli sposób komunikacji kaznodziei nie jest w stanie kogokolwiek przekonać, to jestem przekonany, że jeżeli człowiek ma szczere serce i ma pragnienie w sercu znalezienia tego, co najważniejsze, to Duch Boży, który zawarty jest, przemawia przez słowo, jest w stanie przekonać i tych, którym się wydaje, że nie są do końca przekonani albo nie chcą być przekonani. Kiedy patrzę na i Wielkanoc, ale tak samo na Wielki Tydzień, na Wielki Piątek, z perspektywy współcześnie żyjącego człowieka, to uświadamiam sobie, że tak naprawdę wydarzenie, które może troszeczkę trąci historią, nie straciło nic na swojej aktualności. I tak jak nieraz w życiu znajdujemy się w sytuacji bez wyjścia, kiedy wydaje nam się, że nikt nie jest w stanie nam pomóc i kiedy uświadamiamy sobie, że właściwie Chrystus przyszedł po to, żeby nam pomóc, że On umarł za to, żeby nam pomóc, żeby nas wyzwolić, żeby dać nam zbawienie, a Wielkanoc jest tego potwierdzeniem. To jest też taki przedsmak wielkiej radości, że możemy cieszyć się, aczkolwiek Wielkanoc odbieramy też współcześnie w kategoriach sposobności spotkania się z rodziną, Tradycja, zwyczaje ludowe, śmigus dyngus, ale praktycznie Wielkanoc nie obchodzimy dlatego, że potem mamy okazję, żeby polać swoich sąsiadów czy swoich najbliższych, ale Wielkanoc jest okazją ku temu, żeby Bogu podziękować za Wielki Czwartek, kiedy mamy okazję wspominać pamiątkę wieczerzy i brać w niej udział, Wielki Piątek, kiedy możemy Bogu podziękować za to, że posłał swojego Syna, że On umarł za nas, i za Wielkanoc, kiedy możemy być Bogu wdzięczni za to, że Jezus zmartwychwstał i żyje. I takiej radości wypływającej z otwartego grobu życzę każdemu z Was, drodzy Państwo.